Cześć, z tej strony Karton JP.
Ale u ciebie...
Dzisiaj ze mną jest Shake.pl.
Cześć, ale u ciebie w głowie jest biało.
No, od narkotyków. No i teraz będzie...
Czekaj, czekaj, stój, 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 czekaj, stój, stój. Zobaczysz, czy na pewno jest u ciebie biało w głowie, czekaj. No.
Czekaj, ja idę tutaj przechodzić tego parkura.
No.
Parkour Minecraft.
Ale czekaj, no ale czekaj, no.
Nie.
Chcę zobaczyć, no. Ha, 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 sam spadł.
Ja wyłączę potwory, bo te chyba nie są potrzebne, nie?
<laughs> To nie, a sorry. Nie ma. Sorry, to było niechcący.
I stąd ja cię znam.
O nie! A sam spadłem. Z wrażenia. A.
Bo nie umiesz parkura.
Czekaj, ja to spróbuję. Ej, jak tam doskoczysz, to patrz, ja to spróbuję na pełnym speedzie. Czekaj. Raz, dwa, trzy. Bum. O jest. Czekaj, jeszcze raz.
To jest właśnie twój parkour.
Patrzcie, patrzcie.
Czekaj, tylko skończę parkura.
Patrzcie na mnie.
No i kurwa przeszłem.
To jest parkour.
Przeszłem już.
Ale to nie jest do końca parkour.
No, ale przeszłem ten etap.
Patrz, jaki speed, patrz już gdzie jestem.
No i co z tego? I tak szybciej to przeszłem.
Wiem.
Jak to działa?
Tego level tu, o, labirynt, chodź, chodź. Ja tu, o jeśli nie mylę, łaziłem. O jeśli nie mylę... Nie, czekaj, tutaj. Nie, sorry. Gdzie ty w ogóle jesteś?
Za tobą. Ej, bo ty w ogóle już tego parkura grałeś, nie?
Aha, dobra. Odrobinę, ale tak to dalej. O, czekaj, tutaj. O, tutaj, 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 tutaj.
No.
Zasada prawej ściany u mnie to jest.
No okej.
Patrz, widzisz? Boom. Tylko wiesz co, nie mam jak się zasejwować.
No to wejdziemy na kreatywa i wrócimy, nie?
Nie, po prostu tam zrobiłem jakieś przejście tajne. W ogóle tu, nie są, tu są w ogóle drabinki, nie wiem po co. O jest. Dobra, to ja to zrobię jakieś przejście, że już tam doszliśmy, spoko.
Dobra.
O, to jest wełna.
Kurde, spadłem!
Ja też.
Ale przypadek. Gdzie ty jesteś?
No zbieram rzeczy, żeby zrobić schody do góry. Ty też zbieraj drewno. Znaczy wełnę jest. Pomyliłem się z survivalem. Ty dirta? Ja wełnę.
Dlaczego ja nic nie mogę zbierać?
Pokaż. Masz, a co? Przecież zebrałeś.
Zobacz. Rozwalam, biorę, nic nie mam w ekwipunku, nic.
A ja mam. Aha, no to możesz jeszcze raz zabij.
Nie, po co?
Czekaj, gdzie jest to? Aha, to... Ej, patrz, to był taki cały długi labirynt. Dobra, teraz zrobię tutaj przejście, dobra, to robimy.
No spoko.
Więc... Wiesz co? Muszę to zrobić tak o. Czekaj, o.
Dobra, może być. Sorry.
Ech. Nieważne, nie było. Czekaj, jeszcze tam. Czekaj. Przesuń się, bo ja tu muszę schody zrobić. Albo może użyjemy kreatywa i teraz po prostu zrobimy drabinki.
Nie.
Mam tak robić?
Tak. Wiesz, jak ja włączę kreatyw, to ty później nie będziesz mógł wejść.
I zająć sobie...
Czy coś.
Dobra.
Będzie jakiś błąd, czy coś. Dobra, szybciej rób.
No wiesz, to nie jest takie proste, tu muszę wszystko wykopać. Ty też kop.
Dobra, ale i tak nie mogę tego zbierać, bo to po prostu zniknie wtedy.
No to weź, zbierz jeszcze jedno.
No nic nie ma w ekwipunku.
No serio?
Serio.
No to mi pomagaj kąpać.
Dobra, już ci wystarczy chyba tego dirta, to.
Nie, tego naprawdę jest dużo potrzeba.
Co z tego?
Gdzieś tak stak? No, gdzieś tak stak. Czyli co, jednak kreatyw.
<sighs>
I zróbmy to tam, i zrób tam drabinkami, okej?
Nie, przechodzimy na kreatywie.
Nie. Ja chcę podedać.
Okej, dobra.
Nie musiałeś mnie zapraszać. To było zbędne. Dobra, ja już robię tutaj przejście.
No to rób sobie przejście, a ja to przechodzę. Na kreatywie. Żeby było fajnie.
Lepiej jest, jak się deda.
No to sobie dedaj, ja sobie będę przechodził ten, normalnie.
Ale jak ja mam dedać? Jak przecież nie mam... Jestem na kreatywie, co?
No to wpisaj komendę kill.
A zobaczę, czy może działa ukośnik kill.
<laughs> Nie działa.
Ale jest moc na komendy.
I co z tego?
Tutaj muszę przejście jakieś zrobić.
Ej, to jest ten blok?
Gdzie?
Tutaj.
Pokaż. Przelec się tylko zobaczyć. Tak. Tu jesteś na nieudzielnych blokach.
Aha. Aha, no spoko. Dobra, już tutaj sobie przychodzę tego parkura.
No weź czegoś na życia. Będzie lepiej, mówię ci.
Dobra, tylko przejdę parkura całego.
No.
Dobra, już tutaj sobie przychodzę. Już tutaj zaraz to wygram, bo to jest prościutki parkour. No i jest, już przeszłem cały parkour.
Czekaj, czekaj, czekaj chwilę, czekaj chwilę, czekaj chwilę, czekaj chwilę. Dobra, możesz włączyć survival.
A ten parkour na ile odcinków? Chodź.
No to czekaj, muszę dojść. O jest.
O kurwa. Ten parkour na ile?
A przy moim szczęściu...
No chodź.
No to idę, skaczę już.
Dobra, to ja sobie popatrzę, jak to tam przechodzić tego parkura. Przechodź go szybciej. Więc tutaj, tak.
Nie. Jeśli włączę survival, przejdę go szybciej.
To włączę kiedyś. Chodź najpierw doj tutaj.
Nie kiedyś, tylko...
Właśnie, <laughs> już muszę od początku. Chodź tutaj najpierw. Chcę się pokazać.
Wiesz co? Zaskoczyłem.
Na ile to jest odcinków?
Teraz... Na ile to jest odcinków?
No.
Radzę ci nie skakać do wody. Czekaj.
Ty jesteś.
Na górę, patrzę, na ile to może być. Czekaj, nie wiem. Na 20-minutowy to chyba nie. To chyba będzie trzeba na dwie części 20-minutowe.
No to zrobię na dwie części, trudno się mówi. A może ten odcinek będzie krótszy. Dobra, najpierw to jedziemy.
Ja biorę siódemkę.
Ale
I to jest dobra odpowiedź.
tutaj, kurde, są różne parkury.
No to skocz. No to skocz do dwójki, to nie są różne parkury.
Nie? O, o, oha, dobra.
Nie. To było tylko zobaczyć, czy jest jedno dobre. No i dzień dobry, patrz.
Aha, no chyba, że tak.
Bum. Bum. To było spodziewane. Nikt by nie zrobił takich kilku parkury. Bez numeru 1.
Poszłem do netheru.
Jezusie! Czy ty jesteś mądry?
Ej, dlaczego ten portal...
Chodź tu wróć!
Gdzie ty jesteś?
No, poszłem tu i dalej. Break me, zniszcz mnie. Chodź tu może.
Przyszłem. <laughs>
Dobra. No nie, ty to musisz przejść, ty to musisz przejść. Mi zostały tylko dwa klocki wtedy.
No.
No dawaj, przejdziesz to, ja w ciebie wierzę.
No to jest prościutkie przecież. No i co?
I musisz to jeszcze raz przejść, bo się cofnąłeś. <laughs>
Aha.
Ty się cofnąłeś. Dobra, niszczę to. Uwaga. Aha! I teraz jedna z tych rzeczy jest dobra. O! Pytę. Szczęście, tak. Szczęście. Dobra. 7, 8, nie, 5, 9, 4, 8, 2. Ja wybieram.
Jak to działa?
To jest błędna odpowiedź.
Ale jak to działa?
A, że to trzeba wyrzucić. Dobra, to ja biorę dwóje. Bezparzyście. Wiesz co? Powrzucajmy do tego wszystkiego, co się da.
Serio. Czekaj, no to ja wrzucę do dziewiątki. Może to jest ta szczęśliwa. No. Nie. Ale to się tak nie robi. Geniuszu, to się tak nie robi.
Ej, ale to powinno być dobre. Czekaj, gdzie jestem? To powinno być dobre, to.
Nie.
To jest półpłytka, jako jedynym. A w innych nie ma półpłytek.
Poka.
Czekaj, może tutaj jeszcze jakaś jest. Tutaj nie ma. Tylko tam jest półpłytka.
Bo zniszczyłeś półpłytkę.
Nie zniszczyłem półpłytki.
To i nigdzie nie ma półpłytki, ślepoto.
E.
Zniszczyłeś półpłytkę.
Ja nie zniszczyłem półpłytki.
I widzisz, to była błędna odpowiedź. Bo widzisz, patrz. Błędna to była odpowiedź też. To też była błędna odpowiedź. Dobrą odpowiedzią było... No! Bo dobrą odpowiedzią była siódemka. Ślepoto.
Pierdol się. O, ten fajny blok tutaj jest.
Czekaj, jaki? Ten niewidoczny?
Nie, ten.
A, to ten ze starej wersji.
No tak. Kurde.
Dobra, to ty bierz prawą stronę, a ja lewą. Bum. Ej, co jest? Zbagowało mi się coś, what?
Ale jak wpadłeś do lawy, to zaczynam od początku.
What?
No ej!
Aha, no spoko.
Wpadłeś do lawy, zaczynaj od początku.
No to przecież widzisz, że ja zaczynam od początku, tylko czekaj, muszę sobie zmniejszyć kontrolę. Inaczej sobie ustawić. O, no, jest lepiej. Badum. Ej, nie cheatuj.
Ja nie cytuję, co ty gadasz.
Cheatujesz, no nie ma. Sam mówiłeś, że wracamy, no nie ma.
Co ty gadasz?
Karton, dobra, to ja nie gram na oblażę się.
Dobra.
Wygrana!
I koniec. No, ten parkour takie solidne 2 na 10. Dobra, widzę, że go chyba nie ma. Nie rozmawia ze mną. Więc my tutaj wyjdziemy sobie. Wiem, że odcinek nie był jakiś bardzo dobry. Czy coś. Ale kończymy go. Cześć!